Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, więc tak bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, więc tak bardzo kocham cię. Kocham cię tak, trochę bardzo, z całej siły jak skarb. Szalenie kocham trochę cię, ale ty to wiesz. Najdroższy ty świecisz jak promyk słońca mi. I może w głębi siebie gdzieś ty mnie kochasz też. No już popatrz tu, na ręce byś wziąć mnie mógł. Szeptem do mnie mów, no weź się nie wstydź, nie mogę w nocy spać. O tobie myślę cały czas, uwierz mi, kiedy mówię, że któregoś dnia ze mną ożenisz się. Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, więc tak bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, więc tak bardzo kocham cię. Każdego dnia czekam na jakiś twój znak. Koleżanki wciąż szepczą, ach jaki uroczy on. Wyciąłeś mi serce na drzewie, chyba ty. Może od ciebie są też kwiatki w mym tornistrze dziś. No już powiedz to, co jest między tobą i mną. Nie wstydź się, odważny bądź. Mój książę z bajki, szaleję za tobą wręcz. Na zawsze kocham cię. Uwierz mi, kiedy mówię, że któregoś dnia ze mną ożenisz się. Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, więc tak bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię.
Adaś, z okazji Twoich osiemnastych urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, cierpliwości, pieniędzy, e, miłości do mnie oczywiście, <laughs> e, dobrej żony, bardzo dużo dzieci, bardzo, e, udanych imprez na W P, no i nie tylko, spełnienia wszystkich marzeń, otworzenia tej dyskoteki w Kownatkach, e, jeszcze większego poczucia humoru, no i żebyś zawsze mi tak pięknie śpiewał i tańczył i się w ogóle nie zmienił.
Wszystkiego najlepszego i dużo miłości z Sylwią i, i wszystkich marzeń i sto lat.
Sto lat!
Nagrywasz? Czy ty nagrywasz?
Dobra, o, o!
Nie garb się.
Adamie, życzymy Ci wszystkiego najlepszego.
Radości, spełnienia marzeń, pieniędzy trzy razy, dziwki, Cox i Firefox, bo to lubisz, kochasz i szanujesz. I ja też. I ja za twoje zdrówko piję, o, tutaj.
Dobra.
Alkus jebany.
Ale dobra.
ADAM, ja życzę ci udanych imprez na C C i chcę, żebyś wrócił jak najszybciej do tej kościuszki, żebyś siedział ze mną na rosyjskim, żebyśmy się śmiali z, e z Ewy <laughs> i żeby było tak zajebiście, jak było.
Ja będę woził.
Jak jest.
Next, next.
No kurwa Adam, czego ja ci mógł życzyć? No wszystkiego najlepszego, no! A, no. No Adam, no
Bartek.
Bartek, Bart.
sto lat, sto pięćdziesiąt, wszystkiego, czego sobie życzysz, no i przede wszystkim zdrówka, zdrówka, zdrówka.
I od nas wszystkich
Żebyś
Wszystkiego najlepszego!
wszystkiego najlepszego.
Lepszego!